You Alex?
Depends. Who's this?
Eric Tsu, East Coast chapter. Looks like you're mine.
You don't sound as excited as you should be.
You haven't given me any reason to be. There's a street race in N Y C. Ace it or clear out of town. Just so you know, I didn't choose you. You were given to me. Let's see if you're a gift or a curse. Let's see what you got.
No i tak oto zaczyna się nasz kolejny odcinek. Eric Tsu. To będzie nasz, jakby, jak na razie szef. Ale czy to znaczy, że będzie łatwiej nam? No chyba nie. Patrząc po tym, co ten pierwszy samochód robi. Wow! Ten budynek się znowu zapalił. Znowu, znaczy pierwszy raz się zapalił, ale kolejny budynek, kolejna rzecz, która się pali w tym mieście. O. Trzeba już mocno jechać.
Whoa, maybe I had you all wrong.
Może, chyba raczej na pewno. Nie wiem, czy to, to już się ścigamy z tym Erikiem, czy nie. Tam widziałem, że było jakieś dwóch kolesi. Ten jeden z tym wielkim samochodem dosyć nieźle poleciał na samym początku, więc... No zobaczymy, czy to byli tylko jacyś jego naganiacze, czy może on sam, ale wątpię, żeby on się jakoś pokusił do nas na pierwszy wyścig, żeby nas sprawdzić. Pewnie ja wysłał jakieś naganiaczy swoich, żeby nas tutaj sprawdzili, czy przetestowali. Wow. Mało miejsca, duży ruch. Bardzo dużo samochodów tutaj stoi na poboczach. Czy się zmieszczę? Wow! Było naprawdę blisko. Ale się zmieściłem. Dobra, jedziemy. Jeszcze tylko kilka punktów kontrolnych i będziemy na miejscu. Ten wyścig bardzo prowadzi przez te Stany, Stany Zjednoczone, przez ten Nowy Jork. Przez jakieś tam jego zakamarki.
All down to this.
No i... O, znowu w prawo mi samochód skręcił, pomimo że tego nie chciałem, ale wyjeżdżam na prostą i wyjeżdżam do mety. Niech mi temu nie zagrozi i chyba będziemy... O, jedenaście sekund, spokojnie to wygrywamy. I jaki, jaki medal? Czy złoto, czy srebro, czy brąz? Trochę było błędów, ale czas dobry. Awans. Więc chyba może być złoto.
Srebro, aj, wszystko robię na srebro, no nie. No ale przynajmniej jedna dobra rzecz. Znowu premia do hamowania. Kurde, ten samochód to niedługo będzie hamował w miejscu, no ale nic z tym nie zrobię. Kolejny poziom, kolejna część. I zobaczymy, co Tsu o nas więcej powie po tym wyścigu.
Okay, okay. I don't mind getting proven wrong.
It's what I do best.
Heard about that money that went missing?
I heard it was a five ten that took it.
What are you insinuating?
Whoa, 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 relax, man.
You relax! If we don't get that missing money back for the bosses, we might as well drive ourselves into the Hudson. Get me?
So, Eric Tsu. He's got an interesting file.
He strikes me as an interesting guy.
But we need him on our side. For now. Think you can work with him?
Hey, if I can work for you, he should be a piece of cake.
To chyba był lekki pocisk w stronę Zoe. No ale nie wiem, może mi się tak tylko wydaje. Jedziesz pod prąd.
Eric gave me your contact. I got work for you.
Who is this?
All you need to know is I'm the guy who stands next to the top guy, and I got something I need you to do.
What if I say no?
You don't.
Okej, to jest ciekawe. Ale gdzie on jest? W terenie, trzynasty poziom. Przecież mamy. A, potrzebujemy off-road. No ale dobrze, to zrobimy później. Na razie zajmiemy się tym, do czego mamy tutaj dążyć, czyli bagaż. E, samochodu nam starczy spokojnie. No dobrze, to wybierzmy się tam, żeby nie przedłużać. To weźmy sobie to od razu odpalmy. No bo zapowiada się to przy ciekawie, a później zrobimy sobie samochód offroadowy, żeby się tam dostać.
These, uh, <laughs> cases look valuable.
They're worth more than your life, and they're extremely fragile, so watch your driving.
Whatever you say. I'm on my way to the airport now.
Hurry up, I need that case real soon.
Dobra, podwieź przesyłkę. To jest dla tego gościa. What the hell?
Hey, Zoe, I got a situation.
With Harry?
Nah, this is something else. Got a guy on the other line asking me to deliver some expensive-looking cases. Not your usual five ten crap.
Who is he?
No idea. Using some kind of, you know, electronic voice changer?
I'll run a trace, see what I can dig up.
To jest to, o co mi chodziło, żeby ta gra mnie zaskoczyła. Mniej więcej właśnie w takiej kwestii. Zapowiada się interesująco. Jeszcze ta muzyka. Oh my god.
Watch out! I pay good money for those.
Dobrze, ale ja też mam jakieś ograniczenie czasowe. A ty jesteś w miarę daleko. A samochodów nie ubywa. Jedziemy jak najszybciej, jak tylko potrafię. Come on. To jest jedna z ciekawszych misji do tej pory, jaka mi się trafiła. Jeżeli gra będzie nam dalej dawać takie misje, będzie ciekawie.
Careful! Those are irreplaceable.
Dobrze, już jadę ostrożnie. Tylko że jest naprawdę dosyć duży ruch uliczny, a tymi, tymi zniszczeniami nie ułatwiasz sprawy, mój drogi. I jeszcze tym czasem. Oh my god. Oh. Dawaj. Ciekawy jestem, kim ta osoba się okaże. Na razie jest dla nas nieznajomą. Ale może się okazać, że to będzie dla nas ważny trop. Że ktoś nas zauważył i że będziemy mogli się łatwiej dostać do Shiva. Tylko pytanie, czy Shiv wie, kim my jesteśmy i czy to może nie jest jakaś podpucha. Tego się nie przekonamy na razie. Wow, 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 wow. Już meta widzę, że jest blisko.
Almost there. Two of my guys will meet you for the pickup.
Dobra, jedziemy tam do ciebie.
You there yet?
trzydzieści sekund. Wyrobiliśmy się. Misja ukończona na jaki poziom? Na złoto, tak, lubię to. Uwielbiam misje na złoto, one pachną najlepiej. Chyba każdy lubi złote misje. A raczej robić misję na złoto. Uuu, dobra część się trafiła. Premia do prędkości. No i sporo do samochodu.
Excellent job. I'm keeping an eye on you.
Sorry, I missed your name.
I didn't throw it.
Get anything?
Wasn't able to trace it to a person, just a building.
Yeah?
An F B I building.
Oh, Coburn?
Coburn. It's not enough, but it's one hell of a start.
But you know Coburn's gonna recognize me, right?
You won't. Your fake record's in place, and I told you before. The five tens are his blind spot. If you've got ink, he thinks you're safe.
But you know how he arrested me the day Shiv killed my brother? He knows my face. He'll remember me.
If you meet him face to face, maybe, but I'm sure we'll have enough evidence to arrest him by then.
Naprawdę interesująco. Przyznacie sami. Powoli jesteśmy coraz bliżej tej zagadki. No, wydaje się, że będzie już tylko gorzej. Brudna forsa. Uuu, piętnasty poziom. A my mamy dopiero trzynasty. O! Ale mamy, możemy mieć samochód uliczny. Okej, to czyli to jest jakiś dobry znak. Natomiast dobrym znakiem będzie to, że przesiadamy się do innego samochodu, samochodu offroadowego. I musimy zdobyć sobie jakiś samochód, więc jedziemy na zakupy. E, odwiedź. Jedziemy na zakupy i teraz pytanie, jaki tak naprawdę samochód powinienem sobie kupić? Bo, uuu, tam widzę jakieś ładne cacko stoi. Haha, dzięki Zoe. No tak, nie musimy kupować samochodu. Wystarczy, że Zoe da nam pakiet offroad. Tak? Dzięki Zoe. To naprawdę miłe z jej strony, że czasami daje nam jakieś dodatkowe pakiety. A Camaro w offroadzie wygląda ładnie, to muszę przyznać. No i co, możemy go sobie jakoś tuningować, ale tak naprawdę wezmę tylko nałożę jakąś farbkę. Bo przód ma ładny, tylko wezmę, nałożę jakąś, no właśnie, tak jak mówiłem, jakąś moją farbkę, którą tutaj bym chciał mieć. Eee, mm, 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 mm. O, mam dwie nagrody od Uplaya. Fajnie, cieszę się. Zawsze to jest coś takiego dodatkowego. Eee, zobaczymy, jak to wygląda. Ta pięćdziesiąt ósma nawet mi się podoba. To są chyba nagrody za a, nalepki z bety. Właśnie, za to, że brałem udział w becie. Więc zamkniemy Uplaya. I no przecież już to odblokowałem. Dobra, chyba nie mogę tego wziąć, bo sobie to odblokowałem, ale jeszcze nie mogę tego wziąć i zakupić, więc... Mm, więc, więc... Dobra, weźmy sobie tego Kinga za cztery i pół tysiąca. I cóż, i wybierzmy się na offroad. Zabróćmy trochę ten samochód.
For now, you can choose from two five ten factions, the Wolves based in the Midwest or the Eagles out of the East Coast. You'll be able to choose a different faction as more become available, or stick with your initial choice. To cement your rep on the global scene, you need to join one of the five regional five ten factions. You can represent your faction in P V E and P V P missions and events. Completing these missions and events earns reputation for your faction and for yourself. The better your performance and the higher your rep, the higher your daily salary.
Hmm. To zapowiada się naprawdę ciekawie, ponieważ e, mamy jakieś tutaj pięć frakcji z The Crew walczy o kontrolę nad każdym regionem. Na koniec miesiąca członkowie najlepszej frakcji w regionie otrzymują dostęp do dodatkowej misji z wyjątkowymi nagrodami. Rozgrywaj misje P V P i frakcyjne, aby zdobyć reputację oraz podnieść rangę swojej i swojej frakcji. Wiecie? Eee, niech będą orły. A nie, anuluj. Ja nie chcę zmieniać swojej tej.
Your new faction's giving you some crew credits to get you started. You could blow it all now, or save up for a kick-ass new ride. Your choice.
Wow! Wow, sorry. Uderzyłem w mikrofon aż z tego zachwytu. A gra nam dała dodatkowo sto tysięcy kredytów crew. Nieźle, bardzo mi się to podoba. A to jest... O, sporo kasy. Ha, no to później na pewno wybierzemy się na zakupy. Ale najpierw odwiedźmy to miejsce. Uuu, aż sto siedemdziesiąt pięć niby, więc to będzie trudne dla nas zadanie. Ustawimy tam sobie znaczniki, żeby daleko jakoś nie jechać. Wybierzemy się z tego miejsca. Szybka podróż. Eee, no i fajnie, fajnie, że gra nam dała taką możliwość. Bardzo się z tego powodu cieszę. Bo dostaliśmy sporo kasy, której to na pewno będę chciał troszeczkę wydać. Ale ten samochód się troszeczkę dziwnie prowadzi. O, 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 o. Nie myślałem, że aż będzie się tak dziwnie prowadził.
Tak.
Until you get your experience up, you're bound to get thrashed.
All points, reports of a reckless driver in your quad for... Target spotted. We are in pursuit. Roger.
Dobra. Jednak nie uda nam się tego zrobić, a przy okazji mamy policję na ogonie. Ale przynajmniej awansowaliśmy na czternasty poziom.
Copy.
To zawsze się przyda. Jakaś lepsza skrzynia biegów. Wyposaż. To też się przyda.
Lose the cops.
Kontynuuj.
Control, attempting pit.
Dobra, teraz muszę was zgubić, moi panowie przyjaciele. Niestety, pomimo że fajnie mi się z wami jeździ, to i tak muszę was zgubić. Wiem, że pewnie będzie to ciężka robota, ale no muszę, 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 panowie, muszę. Musicie mi to wybaczyć. Mam dwa kilometry do celu, a wy mi nadal siedzicie na ogonie, no. Dobra, tamten się jakoś lekko zagubił. W pustyni i w puszczy.
Target spotted. We are in pursuit. Roger.
Jest blisko. Są nawet, powiedziałbym, że bardzo blisko. Jakie oni mają szybkie te auta? Może się w końcu gdzieś rozwalą, czy nie? Czy jak nie, nie chcą do tego dopuścić, żeby się gdzieś rozwalili. Dobra, tutaj mamy jakiś skok. Nie, trzymaj się linii. No, co za głupia policja, no. I przez was tego nie zrobię. Czy mogę to jakoś powtórzyć? Powtórz.
Control, uh, suspect is cuffed and Never mind.
Say what?
Hey, I'm vacationing at my cabin upstate and it's boring as hell. How do you feel about a dirt race to liven things up, huh?
You want me to entertain you?
Could be some good money and some chicks in it for you, huh?
You know, you had me at good money.
<laughs> No tak. To był Omar, którego poznaliśmy. I coraz więcej ciekawych ludzi się tutaj przy nas pojawia, z czego bardzo się cieszę. A jednak to tylko lepiej dla nas, a ja się wyrobiłem tylko na brąz i mój samochód się przewrócił. <laughs> Tak, na pewno. E, wyposaż. To na pewno nam się przyda. Im lepszy samochód, tym lepiej. Bo to zadanie wygląda na trudne. Ale przynajmniej będziemy mogli sobie tutaj z Omarem troszeczkę pogadać. A to też fajny człowiek do naszej ekipy. A jeżeli proponuje dosyć dużą kasę i no ta kasa to nie jest aż taka duża, no nie przesadzajmy, tysiąc kredytów, ale zawsze lepsze to niż nic.
Show me what you can do with that dirt ride. Win us some money.
<laughs> Wygraj dla nas trochę kasy. No, to się na pewno przyda. Szkoda, że mam tak słaby samochód, bo nie jestem jeszcze przyzwyczajony do offroadu. A to mi nie pomoże, że mam słabszy samochód i że to będzie jako trudny wyścig dla mnie. O! Właśnie z tego względu, że mogę tego nie wygrać. Trzy okrążenia, po osiem checkpointów na okrążeniu, a tamten pierwszy jedzie w miarę nieźle. Nawet powiedziałbym, że bardzo nieźle. Teraz już wiem, dlaczego ten wyścig był jako trudny. Właśnie z tego względu. Come on! Wszystko mnie wyprzedza, jak leci. Mogłem sobie zamontować te części. Jedź! On w ogóle nie ma prędkości, no. A, a to nie jest dobre, to na pewno nie jest dobre. Spadaj. Nie chcę cię tu widzieć. Ja chcę widzieć tego pierwszego. W zasięgu wzroku, albo chociaż, żeby on był gdzieś tam daleko z tyłu. Wtedy będzie mi się najlepiej jechało. Bo jeżeli nie, no to... Tamten zrobił unik. Ale muszę tutaj użyć nitro.
Damn, you can drive, huh?
Dobrze, że fajnie, że on przeklina po tym, po francusku. Pytałem, to znaczy o, po prostu tak, o kurwa.
What happened? Get up there.
Więc...
Oh, you're killing them.
No... Ale to nie, to nie jest łatwy wyścig. A obawiam się, że to może się tak łatwo dla mnie nie zakończyć. Że będzie tylko gorzej. Ale... Jak na razie idzie nieźle. Jak na razie. Ale... Wszystko może się obrócić jeszcze przeciwko mnie. Tutaj zawsze traciłem. Więc gaz do dechy nitro.
Mam nadzieję, że to ich trochę tutaj zastopuje. Ha! Nic im to nawet nie zrobiło. Większej różnicy. Ale ja muszę to wygrać.
Finish line is up ahead.
Dawaj. Mam dwie sekundy przewagi i będzie. Jest! Udało mi się to wygrać, ale to było trudne, naprawdę trudne. Musiałem się już trochę postarać, no ale w końcu to był trudny wyścig, więc czego by więcej oczekiwać. Prawdopodobnie na brąz. Srebro! Uuu! Uuu! Ciekawe, ciekawe. Lubię to. Jeżeli na trudnym udaje mi się zrobić na srebro, to wiedz, że jestem z tego szczęśliwy. Omar, przynosisz mi dobrą rękę.
All right, good thing I changed my mind and decided to bet on you.
You're gonna bet against me?
I said I changed my mind.
Got lots to do, baby. Lots of money to make. Need to contribute to the Keep Eric Tsu from Getting Killed Foundation. We're a non-profit, you know. Tax-exempt status, baby!
Dać na fundację. Eric Tsu nie da się zabić. Serio? Serio? O cóż, jeżeli będziemy musieli przekazywać pieniądze na tak szczytne cele, to nie wiem, czy będę mógł się oprzeć temu. Ale to już będzie w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.